Dzień dobry rodzice, dzień dobry dzieci. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Martyna Cieniawska i jestem przewodnikiem oraz kierownikiem zmiany w dziale obsługi w Centrum Historii Zajezdnia. Chciałabym Was dzisiaj zaprosić do kolejnego spotkania z cyklu Bajkowe Poranki, które już od ponad roku cieszą się u nas ogromną popularnością. Na takich spotkaniach w pierwszej części wysłuchujemy bajki bądź jakieś opowiastki, a następnie razem wykonujemy warsztat, przy którym, mam nadzieję, dzisiaj będziecie się świetnie bawić. Co do dzisiaj, chciałabym Was zaprosić do świata legend i podań wrocławskich. Legenda to taka opowieść, w której ziarno prawdy, fakty historyczne łączą się z elementami fikcji, fantazji i to właśnie sprawia, że są takie inspirujące i interesujące. Dzisiaj wybrałam dla Was dwa podania, dwie legendy o zabytkach wrocławskich i myślę, że jeden z nich będziecie w stanie odnaleźć we Wrocławiu, być może na spacerze z rodzicami, kto wie. Zapraszam Was teraz do pierwszej legendy, która nosi tytuł O bramie kluszczanej. Żył sobie w Dąbiu pewien chłop, poczciwy i pracowity, ale żarłok jakich mało, a już najlepszą strawę oddałby za miskę dobrych śląskich klusek, których nikt nie umiał przyrządzić tak smakowicie jak jego żona. To też, gdy żona umarła mu nagle, opłakiwał gorąco nie tylko o stratę oddanej towarzyszki życia. Żałość jego była tym większa, że już nikt nie mógł mu dogodzić w przyrządzeniu ulubionego przysmaku. Pewnego dnia przybył nasz gospodarz na targ do Wrocławia. Po załatwieniu wszystkich spraw, przechodząc koło katedry, usiadł sobie na kamieniu, naprzeciw małej bramki przy kościółku świętego Idziego. Chciał odpocząć nieco, a że dzień był upalny, znużony wieśniak wkrótce zasnął. We śnie zaś ujrzał niebo ze świętymi i aniołami w całej okazałości. Ale wśród zbawionych, weselących się dusz nie było jego żony. Pojawiła mu się, smutna, ukryta w jakimś mrocznym kąciku nieba i zaczęła go prosić, aby jej tak nie opłakiwał, bo smutek jego zakłóca jej wieczną szczęśliwość.
W tym momencie nasz wieśniak obudził się i spostrzegł zdumiony, że przed nim stoi na ulicy koszyczek, a w nim ulubione jego przysmaki: wędzonka i kluski. I to tak smacznie przyrządzone, jak tylko jego zmarła żona przyrządzić potrafiła. Niewiele myśląc, zabrał się zgłodniały do jedzenia, ale jedną kluseczkę postanowił zabrać do domu, na pamiątkę dziwnego zdarzenia. Gdy kończył jeść, żal mu się jednak zrobiło i tej jednej kluski. I już podnosił ją do ust, gdy wtem w niewytłumaczony sposób uciekła mu z łyżki, uniosła się w powietrze i przylgnęła do łuku znajdującego się naprzeciw bramki. Wieść o niezwykłym zdarzeniu rozeszła się szeroko. Chciano kluskę z bramki usunąć, ale okazało się, że skamieniała ona, przylgnęła silnie i tak już pozostała do dziś dnia. Moi drodzy, Kościół Świętego Idziego łączy właśnie z sąsiednim budynkiem lekki łuk. Gdy przyjrzycie się dokładnie, na górze zobaczycie małą, skamieniałą kluseczkę. I od teraz już będziecie wiedzieć, skąd ona się tam wzięła. Na pamiątkę tego wydarzenia bramę nazywamy kluszczaną albo kluskową. Druga opowieść nosi tytuł Końskie łby. Przy ulicy Szewskiej stało dawniej wiele starych, pięknych domów. Jeden z nich, zwany od swego godła Domem pod Złotym Aniołem, miał szczyt ozdobiony szeregiem końskich głów. Według podania dom ten zamieszkiwał dawniej bogaty mieszczanin. Prowadził on rodzaj przedsiębiorstwa transportowego, a cały parter domu zajęty był na stajnie dla koni. Do jego licznych wozów, którymi przewoził towary. Opowiadano, że miał on dobrą, piękną żonę i że powodziło mu się dobrze. Ale, pewnego dnia żona mu zmarła. Rozpacz wdowca była wielka. Odbył się okazały pogrzeb, a zmarłą złożono w rodzinnym grobowcu. Biedna kobieta nie umarła jednak naprawdę, była tylko w letargu. Jakież więc jej było przerażenie, gdy obudziła się w grobie. Na szczęście grobowiec nie był jeszcze zamurowany, także mogła się z niego wydostać. Wśród nocy dotarła biedaczka, zmarznięta i wylękniona, do swego domu i zastukała do bramy.
Służąca, która poszła otworzyć, zobaczyła swoją panią, którą uważała za zmarłą, i przestraszona pobiegła do pana domu, wołając: Proszę pana, proszę wstać! Pańska żona stoi u bramy i prosi, żeby ją wpuścić. Ale poczciwy mieszanin, przekonany o śmierci swojej żony, odparł ze smutkiem: Moja droga, to chyba tylko duch mojej żony. Niestety, przecież ona umarła, pochowaliśmy ją i nie powróci już. To tak samo niemożliwe, jak niemożliwe jest, by moje konie wyszły ze stajni aż na poddasze domu. I nagle zadrżał, bo oto zaskrzypiały drewniane stopnie wąskich schodów i ze znajdującej się na parterze stajni dał się słyszeć tupot kopyt koni, wychodzących stopniami coraz wyżej i wyżej, aż na poddasze, gdzie ustawiły się rzędem, wystawiając głowy przez okienka. Zrozumiał mieszczanin znak nadzwyczajny, rzucił się ku bramie domu, a za chwilę uszczęśliwiony trzymał już w ramionach swą odzyskaną żonę. Na pamiątkę zaś tego zdarzenia ozdobiono szczyt domu końskimi głowami. Dom pod Złotym Aniołem stał we Wrocławiu przy ulicy Szewskiej numer 60. W wyniku przebudowy został połączony z budynkiem sąsiednim o numerze 59. Końskie łby z naszej legendy były widoczne na gruzach budynków jeszcze w latach 50. Niestety nikt nie zadbał o ich przechowanie, gdy przygotowano miejsce pod budowę standardowego bloku. Kochani, mam nadzieję, że te dwie legendy Wam się spodobały i że zachęceni ciekawymi historiami będziecie poszukiwać więcej historii, w których, tak jak powiedziałam wcześniej, ziarno prawdy łączy się z elementami fantastyki. Popytajcie rodziców, dziadków, może i oni mają dla Was jakieś wspaniałe historie, które obudzą w Was badaczy historii. A teraz zapraszam do warsztatów. Cześć!